Witajcie, witajcie kochani w odcinku specjalnym Co trafisz, to twoje. Jesteśmy właśnie w Chorwacji. Tu jest nasz główny bohater Ignacy. Cześć Igi! Skąd nagrywasz dzisiejszy odcinek?
Z Chorwacji.
Z Chorwacji. Z jakiej miejscowości? Sutivan. Tutaj coś po chorwacku. Zbog jedne ljubavi. Co tutaj koledzy mi podpowiedzieli, Chorwaci miejscowi, że to znaczy dla jednego klubu. Jak widzicie, Ignacy też gra tylko dla jednego klubu. Jest to FC Barcelona. W poprzednim odcinku też go widzieliście właśnie w tej koszulce. Igi, pokaż jeszcze z tyłu koszulkę. Jest dycha, super. Zasady znane, wszyscy znamy. Co trafisz, to twoje. Zerknijmy na to, jakie karty mamy dzisiaj do zgarnięcia. W okienkach bramki Messi, a także Luis Nazario de Lima Ronaldo. Teraz go będzie dobrze widać. Courtois, Igi, Virgil van Dijk, Mbappé, Thierry Henry i Cristiano Ronaldo, a także Kimmich. Tak prezentuje się górny rząd. Dolny rząd Bellingham, Akanji, Koundé, Odegaard, Lamine Yamal, Lewandowski, Barella, Mati i Vinicius Junior. Dolny rząd to Erling Haaland, Rudiger, Alphonso Davies, Kiwior, Neuer, Saliba, Trent Alexander-Arnold, Bruno Fernandes, Alisson i legendarny Ronaldinho. Ignaś, kto jest twoim ulubionym piłkarzem?
Ronaldinho!
Co? Akurat on właśnie?
Tak.
A właśnie go kamerowałem. Gotowy?
Tak.
No to zaczynamy. Czyli co trafisz, to twoje. Musimy zebrać ja i Ignacy dwie jedenastki. Ignacy swoją, ja swoją. A wy potem ocenicie, która z tych jedenastek jest silniejsza i mocniejsza. Ignacy zaczyna. Gotowy?
Tak.
No to powodzenia! Co to było? Czy to był Igi? Czy to był Igi? Igi? Dobra jest Igi.
I Mati?
Teraz moja kolej. Ignacego. Co trafi Mati? Uwaga. Trafiam Thierry'ego Henry.
Nie!
Okej. Mi się nie udało. Igi, masz szansę trafić kolejnego zawodnika. W kogo celujesz?
Nie wiem,
Messi? No spróbuj. Czy to było kolejne pudło?
Teraz uderza na bramkę.
Tak jest.
Njihovo je, idiote.
Tak blisko! Tak blisko jak ja! Kolejny strzał Ignacego. Martin Odegaard! Nieźle jest i Igi, i Martin Odegaard. Dwóch blondynów. Igi ma dwie karty, ja mam tylko jedną. Ja nie mam ani jednej, więc pasuje, że miał przynajmniej jedną. Uwaga.
Ha, ha, ha!
Dobra, kolejna próba. Cristiano Ronaldo? Patrzcie, jak on się cieszy. Wariat, wariat! Woo! Nie mogę nic trafić. Ronaldo, Luis Nazario de Lima, Ronaldo! Mam brazylijskiego Ronaldo, od czegoś trzeba zacząć, ale teraz pora znów na Ignacego. Igi. Kolejne pudło! Nagrywamy?
Tak.
Dobra. Jules Koundé! Na razie karty prezentują się następująco. Igi w ataku ma Cristiano Ronaldo, w pomocy siebie i Odegaarda, a ja Ronaldo i Koundé. Za moment będziemy ich rozstawiać po boisku. Kolejne uderzenie. Poprzeczka! Spróbuję krzyżaki. Kogo trafiasz?
Na tej stronie.
Bruno Fernandes! Bruno Fernandes! Szczęśliwy?
Tak.
Dobra.
Saliba.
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 Si.
Courtois.
Kultura.
Mam bramkarza.
Dwa.
Kolejna próba. Na razie mamy po raz, dwa, trzy, cztery, raz, dwa, trzy. Są cztery. Po cztery karty. Dajesz, Igi. Ajajaj! Dobitka, dobitka! Ajajaj! Zniszczyłeś moje karty! Aaaa! Aaaa! Uciekła. Dobra, wpadłem na genialny pomysł, a raczej wpadła na niego ta oto niewiasta. Cześć, jak się nazywasz? Pomachasz do nas? Yeah! To moja żona, nie mówcie nikomu. Pomysł jest następujący. Igi kopie, a moje karty zbieracie wy. Po kolei będziecie kopać, dobra chłopaki? Będziecie mieć po strzale i będziecie je zbierać. Teraz Igi, dajesz? Na, brawo! Siema, jak masz na imię?
Četvrti.
Mateusz, uuu, czyli tak jak ja. Mati, Mati, proszę cię, traf dla mnie dobrą kartę.
A, ziemią, ziemią, chytrze, wiem, o co chodziło. Dobrze. What's your name?
Vito.
Rito?
Vito.
Vito. Vito Corleone. Vito Kimmich! Musnął. Congratulations, Vito. High five. High five. Jest Kimmich. Woohoo! Ignacio, ale masz poprzeczkę wysoko postawioną, powiem ci. Wszyscy na ciebie. Ty kontra świat. Igi.
Jestem dobra. Jestem dobry.
Vinicius! Jest! Co za radość! Chłopaku, wracaj! <laughs> What's your name?
Antonio. Antonio.
Antonio, Vito and Antonio. Mamma mia. Igi czeka. Aha, jeszcze tutaj Vinicius. Vinicius musi zostać wkonany, ok? Ready? Go!
Nie.
Oj, niestety, niestety. Very good shot. Very good shot. Ha. Jak widzicie, to jest edycja międzynarodowa. Zobaczmy, co tu się dalej dzieje. Ignacy? Davis! Davis! Alfonso Davies! Musnęło Davisa! Alfonso Davies! Jak widzicie, mam bardzo liczną drużynę. Przedstaw się. Milan! Wszystko z Włochami skojarzone. Brawo! Woohoo! Brawo! Słupek! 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 Każdy głupek trafia w słupek! Igi? Gotowy? Igi? Okej.
Mati.
Musnęło? Co? Musnęło? No dobra. Strzeliłeś w głowę własnego ojca! Aaaa! Szybko zerknijmy na to, co się dzieje w składach. Obrona u Ignacego. Alfonso Davies, pomoc Odegaard, Igi, Bruno Fernandes, Vinicius Junior, Mati i w ataku Cristiano Ronaldo. Natomiast mój skład: Courtois, Koundé, Ronaldo, Saliba i Kimmich. Ktoś tu mocno poprzestawiał. Musimy zrobić tak. Ronaldo na szpicy. Saliba, Koundé na prawą. No i Kimmich w sumie może być defensywnym pomocnikiem. Dawaj. Okej, panowie. Who's next? What's your name?
Junior.
Super.
Junior.
Aj, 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 aj. Igi?
Napravite mu misto.
Alisson! Nie miałeś bramkarza do tej pory, prawda? To twój bramkarz pierwszy, prawda?
Tak, ale jeśli zdobędę, to może zrobimy jakieś wymiany.
Jakie wymiany? Wow, Nicolo Barella! Igi!
I nie trafi oni, to co? Ej.
Igi?
Chwila. Lewandowski.
Mbappé!
Mbappé, Mbappé.
Kylian Mbappé! Jeszcze raz proszę pokazać cieszynkę.
Ja Messi.
Tak jest. Kylian Mbappé, brawo. Ilu masz zawodników?
Już mam, to jest mój dziesiąty.
4, 8, 9.
Jedźmy.
Masz 10.
Tak, i jeszcze tutaj jednego obrońcę byśmy mieli.
Mój skład wygląda bardzo biednie. Chłopaki, bierzemy się do roboty. Musicie mi trafiać karty. Kto następny?
No ale oni już się ustawili, bo oni już...
A, okej. What's your name?
Wania.
Wania. Let's go, Wania.
Ja
Odejdź, Igiuś.
trafić obrońcę. Po prostu trafić obrońcę. Brazylia.
Ładnie, w sam środek. <laughs> No i co z tego, jak dalej nie mam kart?
A my...
Okej, kolejna szansa, żeby zbudować drużynę Matiego. Sprawdźmy, co się dzieje.
Nie ma. Już ta drużyna nie idzie.
Kogo ja mam w drużynie?
Teraz Igi, a potem ja. Nie, ja dół.
Jaka taktyka? Gurduła? Gurduła.
Ja Ronaldinho!
Ronaldinho Gaucho! A kto grał w Barcelonie z dziesiątką?
Sacu!
Igi, co masz?
Neuri!
Jaki masz numer na koszulce?
Neura!
10, to jest numer Ronaldinho.
Trzymaj!
Chłopaki, nie to, żebym nakładał jakąś presję, ale błagam was, trafcie coś!
Trafię. Próbuję. Nie było.
Trafiłeś Haalanda w pupę, od tyłu.
No.
Dobra, zaliczamy Haalanda?
Tak.
Zaliczamy Haalanda.
U tomu.
Co ty masz?
Cały skład.
Masz już cały skład?
No tak.
No nie.
It's me, Kimmich.
Okej. Atak Ronaldo i Haaland. Okej, Igi, teraz ty.
Kimmich. Nie, ja. Ja. Czyli rezerwy będą.
Tak.
Ja ci.
Tak. Igi.
No to jeszcze nie widziałem Igi.
Ajajaj, bardzo ładnie. Nie ma!
Poprzeczka była.
Jest Mati, jest czapeczka. Jest.
Neuer!
Poprosiłem to.
Neuera, żeby mieć lepszego i masz Neuera.
Ali.
Igi, co jadłeś na obiad, że masz taką celność?
Alessandra Arnold.
Co jadłeś na obiad, żeby mieć taką celność? Czy pierogi? No to nic dziwnego, w Chorwacji pierogi, proszę bardzo. Okej, następny.
W Chorwacji pierogi?
Chłopaki, uratujcie mój honor.
Mike!
Kogo teraz na ławkę bierzesz?
Przecież już jest nawet na ławce.
Kogoś? Jest.
Ja
A.
Me Igi.
Go! Thierry Henry! Ignacy! Przeszedłeś tę grę!
Wszystko zabiera.
Ignacy, to jest nie fair. Neuer, Davis. Ilu ty masz piłkarzy? 12? Przy moich 6. No cóż.
Nie! Masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć,
Kolejny strzał.
Masz raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem.
Akanji!
Masz siedmiu!
Akanji!
Masz siedmiu, bo ja ci dałem Odegaarda.
Dzięki! Kolejne uderzenie.
Też na dole kogoś. Jest!
Kiwior!
Polska górą!
Polska górą! Nie, żebym coś miał przeciwko obrońcom, ale w mojej drużynie jest chyba 6 obrońców i tylko 2 napastników. Kolejna próba. Zostało raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7 kart. A mi brakuje pomocników, 2 pomocników. Co to będzie? Co to będzie? Co to będzie? Kolejna próba Matiego. Czy do 4, 3 razy... Jamal zerwał pajęczynę! Zerwał tę pajęczynę po prostu! Zerwał ją dosłownie i w przenośni. Nie ma taśmy, nie ma Jamala, nie ma nic! Czekaj, czekaj, Igi. Musimy coś wyjaśnić tutaj naszym widzom. W związku z zerwaniem pajęczyny musieliśmy wszystkie karty przewiesić na dół, bo tasiem na górze już nie ma. Igi, kogo trafiasz?
Messi dla ciebie.
Messi dla mnie? Ale blisko! Okej. Kolejna próba. Lewandowski! Dzięki, ratujecie mój honor, chłopaki. Tym oto sposobem mam chyba 11.
It's a Mikey.
Courtois, Saliba, Kiwior, Koundé, Akanji, Lama, Yamal, Odegaard, Kimmich, Haaland, Lewandowski, Ronaldo. Jest, mam 11. Mam 11.
To jeszcze jedno.
Okej, ale trafiamy do końca, tak?
Mogę?
Messi! Messi, Lionel Messi, brawo Igi. Jesteś w topowej formie. Co powiesz po zdobyciu Messiego?
Dobrze.
Yeah. Ej, a ty wyglądasz jak Messi.
Ej, tam mój Elisa. Ja Van Dijk'a będę. Ale mogę nie trafić.
Van Dijk, Alexander Arnold, Bellingham i Rudiger. Tralaleo, tralala, chimpanzini, bananini. Aj. Kolejne uderzenie Mati. Wcześniej z Yamala zdobył. A, technicznie, super. Dobra chłopaki, wydaje mi się, że pora zagłosować, czyj skład jest silniejszy. A więc zróbmy to. Okej. Chodźcie wszyscy. Będziemy wybierać, which team is better. Which team is better? Which team? Mati.
This
This team? Czyli drużyna Igiego. W bramce Neuer, Davies, Ronaldinho, Barella, Igi, Thierry Henry, Bruno Fernandes, Mati, Messi, Ronaldo i Kylian Mbappé. Kto twierdzi, że mój skład jest lepszy? Ja? <laughs> Chyba nie. Z mojego składu podoba mi się tylko tak naprawdę Yamal, Ronaldo i Robert Lewandowski.
I Haaland.
No i Haaland. A tak to reszta, umówmy się.
I Kiwior. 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 Moi. Przeze mnie trafiony.
Okej, dziękujemy wam z całego serca za to, że nas oglądaliście. To był nasz międzynarodowy chorwacki odcinek. Jeszcze raz, zbog jedne ljubavi, czyli dla jednego klubu. Igi?